Witam, witam. Dzisiaj kosimy słonecznik. Tam bizon. Dzisiaj kosimy słonecznik bizonem. No. No to co? Piękny bizon tutaj. Tam 60 stoi z przyczepą. O. Mieliśmy 30 jechać, ale my nie przyjechali, bo troszkę daleko od domu to jest. A 30 taką dużą przyczepą to by nie dała rady, bo by nie dała rady, bo dosyć szybko jechać, a 30 by nie dała rady. No. Tutaj, a jak wysoko kosimy normalnie. Noga tutaj do pasa prawie mi sięga. Bo niżej są grubsze łodygi. I musimy troszkę wyżej kosić, bo żeby się nie zepsuło żadna rzecz, te cięcie, header się nie zepsuł, nic, no po prostu żeby nic się nie zepsuło, bo by źle było. Także no, wysoko tniemy. Dzisiaj jest ładna pogoda, słońce świeci, chmur nie ma, tylko troszkę zimno jest. Jest tak z 15, nie wiem, no z 10 stopni może jest maksymalnie. A jest godzina 15:08. My już skosiliśmy jedno pole tutaj. Niezbyt duże, tutaj się zaczyna, tam leci. Niedaleko. I kosimy tutaj pole. Na razie my nie wysypywali nic, bo nie ma za dużo tego słonecznika. Także patrzcie, tutaj gruba łodyga strasznie. To do mojego palca. Strasznie, o. Lewo to dam radę palcami dotykać.
Kosimy jakby co to zwykłym headerem, bo nie mamy po prostu headeru do słonecznika ani kukurydzy. Jak się dobrze przyjmie, będzie duży zarobek z tego słonecznika, to może kiedyś kupimy header, żeby sobie słonecznik normalnie kosić lepiej. I no bo to jest ten nasz pierwszy rok, jak mamy słonecznik. Także zobaczymy, jak się przyjmie.